No.
Jep, jep, jep i bla. Ej, impreza!
Luka ma myśleć, co za chuje.
Siemano ludziska. Z tej strony Takedi i Grze i Grzesiu.
Siema, siema.
Ja sobie to gdzieś... O, będzie to siedzieć? O, myślę, że nareszcie się trochę ustawią. No to tak, może krótki vlog zrobimy. No, aż skasowałbym go. Robimy może krótki vlog
Patrz w przód, patrz w przód, dobrze.
z przewożenia bali.
Ja nie chcę. Potem mam syp.
Ja, to mój obiad, wiesz? Jedziemy po bale na moją działkę, bo niestety skończyły się. A sąsiad, patrz, coś na nas czeka. Sąsiad, złodziej. Trzeba by było to...
Dobre, dobre takie.
No?
Kiprutka by z tego była?
Ba?
Kurwa.
Słabość. W ogóle tamten kołowrotek to jak widzicie, tutaj tutaj kopią nam prąd, a raczej nie nam, ale tam jeden gospodarz ma stajnię i kopią mu prąd. Fajnie. Prąd w lesie.
Czep jest tą kamerą, sąsiad czep jest.
Ja wiem, że czepię, no ale mną też czepie, ej, Stasek. No, no.
Niedługo sezon idzie pełną parą. Za miesiąc.
No, będzie za miesiąc. A paczkę jeszcze bali. Co to skormi? Chyba, chyba się przerzucę na dietę balową. No bo, no bo co?
Zamiast czekoladek to bala.
A, krowy już żygałem tymi sułymi balami, to...
Gdzie idziesz?
Trzeba coś mokrego wybrać. Szły.
Znaczy kilka była podpisanych, a reszta dupa. O, w dupę.
Pakuj się do miski.
Którego to jest zaznaczył? Tam! Tak fajnie się teraz tym przebija? Moment. Został tu dorobiony przełącznik, jak widzicie. Pyk, pyk. Szybkie, wolne. Tu był przedtem jakiś tu bubrok był. Posrał tu kable. Ale my to z sąsiadem zrobili, nie?
No ba.
Co my tu sąsiad nie zrobili?
To tego bierzesz? Tamtego.
Tamtego. Ogólny przegląd, przegląd my tu zrobili. Ledy dołożyli. Ha! Wyczyścili my. Co? Ledy? Człowieku, jak wściekłe. Nie świecą. Oba? Oba. Ha!
Elektrycy.
Sąsiad elektryk to. Musiało to to być.
Mhm.
Kurczne. Eee...
To to tak ładnie spalił tą działkę.
No w to, właściciel.
F X kanał.
Tylko że problem w tym, że jest w dwóch.
Stefana to jest?
Tu widzi Stefana, a tam dalej jest Polków, nie?
Aha.
No ale... A nie, że sypali nic.
Poszło.
Znaczy, my to nie gasili to. Bo nie było wezwania. Ciap. I... Ciekawe, co prezes robi, nie?
Prezes będzie spał.
Na bank. Tam sobie jak jest akcja, to jego nie ma.
Nauka, nauka. Uważaj.
Co? Dźwiga się i drugi?
Bardzo zmiotł.
Wezmę dwa naraz, no co?
Zaraz sobie pojeździł za torkiem.
Ej? Aś przestawił ten fotel w tym zetorze, ja dole do przodu.
No. Ojciec mi go tak przystawił.
Nas?
No.
Kokum? Trzeba było sobie cofnąć.
Ale kurwa, już potem nie wiedziałem jak, nie wiedziałem jak to dźwignąć, jak to odbezpieczyć i dopiero pierdzielę to.
Z lewej strony, z lewej strony. Ja jak tam siadnął, to tu, tu miał kierownicę.
Z lewej strony i z prawej. No, ja to jest. Ja tak jeździłem.
Z lewej strony jest cofanie, a z prawej jest góra-dół. Ja sobie daję tak trochę bliżej, a na sam dół.
Ci będą, że no nie mogę tego przestawić. Jak mi ustawił wjazd, to już potem tak zostało.
Jadymy się przejechać. Pokażemy ludziom nowy asfalt, nie?
Y.
Ja to się lubię wozić. Tu, panie i panowie, taki asfalt nam dali. Mua, do pola.
Picobello.
Normalnie, co?
Picobello.
Picobello, dokładnie. Jak oglądaliście na filmikach, już Łukasz tutaj tędy zapieprzał i tam wyżej. Niżej, no ale... Dali no. Nie jest.
A że jedziemy z balem, no to trudno. Zobaczcie, że górka mała nie jest, bo Ferguson trójką tu na bank nie pójdzie. Nie ma szans. Tym bardziej, że jadę z balem. Hej, ludzie się sobie będą myśleli, no co tak ten gdzieś z tym balem jest?
Kupię się tego wala gdzieś.
A patrzcie. Trzeci bieg. I... I dupa. I dwa. Jest tu góra. No ale za to Łukacwina widać.
I zachód słońca.
Tak? Nawrócimy się tam gdzieś potem?
Nie.
A najgorsze jest to, pany i panewki, że wykopali rów. Teraz weź se tu przejedź. O, tu jest moja działka. To ta tu. Gdzie to drzewo? Weź se tu k***a przejedź.
Nie da się. Trzeba było zabulić dziewięć stówek, żebyś miał wyjazd.
By... Trzeba było sobie kupić rurę. Ale to jeszcze nie robili. Widzisz? Ej.
Hej?
To jeszcze nie robili, bo to ze Walcok mo i tutaj sołtys mo, to oni se z własnego zrobili. Wizu nie od razu przywieźli rurę i tak im lewo zrobili, a wójt dopiero powiedział, że to będzie robione.
Ja, no i od razu zamontowali.
No. Patrz, tu jest moje. Widzisz to, to tu?
Nie.
Po tamte krzoki. O i teraz patrzcie.
Dawaj do góry.
Cofię się do tyłu. Cyk w dół. Przebicie. I wolne. I prawie w ciężarówce. Tylko lipa, bo nie ma synchronizatora tutaj na to przebijanie. No i w dupę jeża, nie toperza. Zosia, nie wynawracamy się. Nie ma szans.
Trzeba było trzydzieści kupić.
Tyle.
Kupuję, ale spróbujesz.
Mhm.
Fajnie.
Jest auto tu jedzie, o wy to szlak.
O, to ja idę za piec.
Nie.
Cepry.
S C I. To w to się stela. To... To to? Kito czort.
By trzeba było im tu powiedzieć, że tu jest y, tylko dla tych. Tu, tylko dla właścicieli.
Ale jedzie.
Co to za... To leśniczy chyba, nie?
Bala. Dobry.
Dobry, dobry, panie, ale nie mieliście tu być. Chyba żeście leśniczym, no to dobra, ale tamten drugi nie spodobał mi się gościu, ej.
Nawróć się, jademy dalej.
No jeszcze nie wiem, nawracał. O co idzie? Kurczysyn. I potem przez takich debili tu się trzeba pchać do rowów, a tu nie jest problem obalić traktor. Denerwuje mnie takie coś. No ale ogólnie. Yy, Andrzej kupił nową wółkę.
Pan Andrzej.
Pan. My są jak sąsiedzi, tak. Z Andrzejem. No ale w każdym razie niech będzie. Pan Andrzej kupił nową wółkę.
Może będzie na filmie.
Może będzie, bo wółki nie widać. Kto wie, czy już jej nie używał. Także jak coś, to najwyżej dołączymy zdjęcie. Mm. Co dalej? Dalej, ludzie u nas już posiali, prawie wszyscy. Sąsiad posiałeś?
Nie, Maju.
Ja też nie. Ja też je posiałem, stwierdziłem z tatą, a trzeba nam to dwa lata temu, byliśmy ostatni, kosiliśmy pierwsi. I tu jest dobre powiedzenie, ostatni będą pierwszymi.
Jak ziarno do ciepłej ziemi wejdzie, to szybciej urośnie.
Dokładnie. A na opak. Widzicie? I dupę się się obrócę. Wrócę się. Tak. Nie nad sąsiadowym płotem. Później już by nie było sąsiad, podejdźmy do płota. A często tak jest. Sąsiad, co robisz? Podejdź do płota.
Jak podejść do płotu?
Bo ja podchodzę.
No to to może zwola gdzieś.
To ten hej? No to.
Nie wiem,
A, słuchaj, to nie nowy traktor, nie? To tu wspomaganie chodzi jak chodzi.
Za dużo i tak już.
Za to, że gorzej będzie. No, tam już przyszedł. Akcji. No to co, ludziska, vlog był krótki, bo krótki, no ale na początek, na początek sezonu, a niechże sobie tam będzie.
Nie ma się czym chwalić.
Tak nudy na kanale, no bo teraz nic się praktycznie nie robi, także mm, no na razie. No i do zobaczenia wkrótce, nie?
Siema.
Siema.
Powiedz. Jak jest? To jest dramat. <laughs> Nie ma miejsca gdzie zaparkować. Policjanci zablokowali. Nie ma słów. Idziemy, nie? <laughs> Idziemy.
That I can make your hands clap.